Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ryszard Kozłowski i mam przyjemność pełnić w dniu dzisiejszym funkcję gospodarza naszego spotkania pod hasłem Forum Wynalazczości, którego organizatorem jest Fundacja Tradycja i Rozwój. Na wstępie witam serdecznie zaproszonych gości w osobach: pani profesor Barbara Kudrycka, posłanka na Sejm siódmej kadencji, w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące siedem deputowana do Parlamentu Europejskiego, w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego minister nauki i szkolnictwa wyższego, obecnie kandydatka do Parlamentu Europejskiego. Pana profesora Lech Dzienis, rektora Politechniki Białostockiej. Pana inżyniera Wacława Niemyjskiego, wieloletniego kierownika pracowni Państwowego Instytutu Telekomunikacji, członka kapituły konkursowej pana doktora inżyniera Krzysztofa Łukaszewicza, pana Jacka Wojdyłę, jednego z konstruktorów Łazika Marsjańskiego, prezesa spółki Unifaktor, pana Wiesława Kozikowskiego, pana Mieczysława Leszka Glińskiego, przewodniczącego Rady Fundacji Tradycja i Rozwój. Serdecznie witam panią dyrektor Zespołu Szkół numer jeden w Zambrowie, panią Marynę Łotysz, która gości nas w murach szkoły, swojej szkoły. Serdecznie witam dyrektora Szkoły Podstawowej numer cztery, pana Ryszarda Świderskiego. Serdecznie witam pana dyrektora Szkoły numer pięć, pana Andrzeja Szermigowskiego.
Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość mieszkańców Zambrowa. Cieszę się, że jest z nami młodzież szkolna oraz studenci z Politechniki Białostockiej, młodzi konstruktorzy. Dzisiejsze forum jest efektem działalności Fundacji Tradycja i Rozwój. Fundacja ta powstała z inicjatywy panów Mieczysława Glińskiego, Stanisława Nowackiego i Dariusza Modzelewskiego. Dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwunastego roku została wpisana w Krajowym Rejestrze Sądowym. Główne cele statutowe fundacji to działanie wspomagające rozwój społeczności lokalnych, samorządnych, wspólnot, organizacji pozarządowych i innych instytucji działających na rzecz dobra publicznego w różnych dziedzinach, dziedzinach życia społecznego. Działania służące wyrównywaniu szans grup słabszych lub zagrożonych społecznym wykluczeniem. Programy badawcze, informacyjne i wydawnicze służące zdobywaniu i upowszechnianiu wiedzy na temat zjawisk społecznych, ekonomicznych. Programy stypendialne i szkoleniowe dla młodzieży szkolnej i akademickiej. Wspieranie inicjatyw na rzecz rozwoju społeczeństwa informacyjnego, internetu i społeczeństwa wiedzy. Temat dzisiejszego spotkania przybliży nam przewodniczący Rady Fundacji, pan Mieczysław Leszek Gliński. Proszę o zabranie głosu pana mecenasa.
Szanowni Państwo, dzisiejsze nasze spotkanie odbywa się pod tytułem Forum Przedsiębiorczości Zambrów dwa tysiące czternaście. Zaprosiliśmy na to spotkanie młodzież, przedsiębiorców, a także nauczy-, nauczycieli.
Ma ono związek z konkursem, który ogłosiliśmy w ubiegłym roku. Pani, pani minister, panie rektorze, panie prezesie, szanowni państwo, droga młodzieży. My Polacy jesteśmy uważani za ludzi pełnych fantazji i inwencji, ale z wynalazczością niestety nie jest u nas najlepiej. Istnieje jakiś kompleks niższości technologicznej, który podpowiada nam, że na tak zwanym Zachodzie wszystko już zrobiono i to zrobiono lepiej, a więc nie mamy tutaj już nic do roboty, sami potrafimy zrobić gorzej. Ten kompleks, ten mit obezwładnia nas do tego stopnia, że nie wiadomo od czego zacząć, ażeby go się, ażeby się go pozbyć. Jeżeli nie wiadomo od czego zacząć, to najlepiej zacząć od edukacji. Innowacyjność, nie, innowacyjność, wynalazczość nie jest bowiem funkcją jakichś wrodzonych cech, narodo, cech narodowych, lecz sprawą organizacji gospodarki, dlatego też są przedsiębiorcy i kształcenia, dlatego zaprosiliśmy nauczycieli. Badania socjologiczne wskazują, że odsetek talentów twórczych wszędzie jest taki sam, i w Polsce, i w Niemczech, i w Stanach Zjednoczonych. Trzeba tylko te talenty umieć wydobyć i zachęcić do działania. Fundacja Tradycja i Rozwój uczyniła na tej drodze pierwszy krok. W ubiegłym roku właśnie ogłosiliśmy konkurs Zambrowski Młody Wynalazca, skierowany do młodzieży w wieku od trzynastu do dwudziestu trzech lat. Może powinniśmy go ogłosić dla, zacząć od młodzieży w wieku lat dziesięciu, bo tutaj na tej sali są, jak mi powiedziano, uczniowie, członkowie kółek zainteresowań już w szkole podstawowej. Patronat nad naszym konkursem objął pan Jarosław Dworzański, marszałek województwa podlaskiego, a także pan profesor Lech Dzienis, rektor Politechniki Białostockiej. Serdecznie dziękujemy za objęcie patronatem naszego konkursu. Z kolei patronat medialny nad tym konkursem sprawował zambrowski portal internetowy Zambrów kropka org. Portalowi również serdecznie dziękujemy. Ogłaszając konkurs po raz pierwszy, byliśmy, mieliśmy świadomość tego, że może nie wpłynąć ani jedna praca lub mogą wpłynąć prace, które nie będą odpowiadały regulaminowi Ale byliśmy też przekonani, że ten pierwszy krok musimy uczynić, ażeby zachęcić młodych zambrowiaków do twórczego myślenia, do tworzenia rzeczy nowych, do poprawiania rzeczy już istniejących. Jednym słowem do tego, ażeby zajęli się wynalazkami, żeby tworzyli wynalazki. W myśl zasady, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Tegoroczny konkurs nie doprowadził do wyłonienia zwycięzcy. Dlatego też nagroda z tego konkursu przejdzie do konkursu następnego, który zamierzamy ogłosić pod koniec tego roku. A więc pula się niejako podwoi. Tak więc, tak więc młodzi wynalazcy, a wierzę, że na tej sali również tacy są, możecie już zacząć pracować nad wynalazkami, które zgłosicie w tym następnym konkursie, który ogłosimy pod koniec, pod koniec roku. Kończąc, chciałbym podziękować członkom kapituły konkursowej, a więc panu przewodniczącemu Wacławowi Niemyjskiemu, panu Wiesławowi Kozikowskiemu, panu Krzysztofowi Łukaszewiczowi i panu Stanisławowi Niemyjskiemu. Serdecznie dziękuję za tą pracę, którą włożyliście i za udział w naszym przedsięwzięciu. Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.